Monitoringi. Monitoringi w programie B S cztery Ultra umożliwiają konfigurację alarmów, które poinformują nas, gdy liczby w danym zestawieniu wykroczą poza określony przez nas zakres. Na przykład, gdy klient będzie się spóźniał z płatnością o więcej niż dopuszczalne siedem dni. Jest kilka sposobów dotyczących ustawiania powiadomień. Monitoringi mogą alarmować użytkowników komunikatem, rejestrować wybrane zdarzenie, które może automatycznie wysyłać e-mail lub S M S, generować plik z zestawieniem do modułu pliku lub na serwer, lub przemailować zestawienie na dany adres. Zobaczmy kilka przykładowych monitoringów, jakie można skonfigurować. Wprowadźmy teraz alarm informujący o przeterminowanych zadaniach typu spotkanie z klientem, które nie zostały wykonane przez handlowców w ubiegłym tygodniu. Aby go dodać, należy przejść do zestawienia zadań oraz włączyć tryb konstruktora. Następnie wybrać odpowiednie kryteria filtrowania danych. Obecnie pracownicy nie posiadają żadnych zaległych spotkań. Dodam teraz monitoring. Nazwę go Zaległe spotkania z klientami i ustawię na pierwszy dzień każdego tygodnia o ósmej rano. W tym przypadku sprawdzana wartość to ilość wierszy zestawienia. Jeżeli chcemy zostać poinformowani o pojawieniu się chociażby jednego zaległego zadania, jako wartość należy ustawić większa lub równa jeden. Przejdźmy teraz do zakładki Wykonaj działanie. Jako akcje wykonane przez system w momencie wykrycia nieścisłości ustawię komunikat do Piotra, który nadzoruje dział sprzedaży, oraz wybiorę opcję wygenerowania raportu. Dostarczy on informacji na temat zmian w liczbie zaległych spotkań na przestrzeni czasu. Przenieśmy się teraz na początek następnego dnia po godzinie ósmej.
Okazuje się, że tylko jeden z pracowników posiada zaległe spotkania z zeszłego tygodnia. Wyślę do niego komunikat z prośbą o wyjaśnienie. Jeżeli sytuacja będzie się powtarzać w przyszłości, będzie to dla mnie sygnał, aby zareagować. Z monitoringami powiązane są agregaty, o których dowiedzieć możecie się więcej, oglądając poświęcony im odcinek.
Dzięki funkcji monitoringów możemy sami konfigurować alarmy w systemie dla dowolnych zestawień, a jako ich kryteria ustawiać określone filtry wyszukiwania. Zaoszczędzić czas poświęcany na analizę raportów, gdy wszystkie dane są w porządku, ponieważ jeżeli wykroczą one poza wyznaczony zakres, zostaniemy o tym automatycznie poinformowani przez system. Monitoringi są proste w ustawieniu, a także nie obciążają bazy danych. Aby poznać więcej możliwości programu, pobierz demo lub obejrzyj kolejny odcinek. Możesz też bezpośrednio skontaktować się z naszym konsultantem.